A gościem tej części programu jest rzecznik Generalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska Piotr Otrębski. Dzień dobry, witam pana.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Generalna Dyrekcja wydała oświadczenie w sprawie budowy zamku w Stobnicy. Prokuratura z kolei zatrzymała w tej kwestii siedem osób. Z prokuratorem będę rozmawiał już za chwilę, ale najpierw fragment oświadczenia, które państwo podaliście do mediów. Wykorzystaliśmy wszystkie możliwe narzędzia do wstrzymania kontrowersyjnej i w przekonaniu organów prowadzonej niezgodnie z prawem inwestycji. To fragment z oświadczenia w sprawie budowy zamku w Stobnicy. Czy prace faktycznie zostały zatrzymane, czy dopiero zostaną zatrzymane? Co w tej sprawie może pan powiedzieć?
Panie redaktorze, jeśli chodzi o prowadzenie prac, nie potrafię powiedzieć, czy te prace są prowadzone, czy zostały wstrzymane. W przekonaniu Generalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska ta inwestycja jest prowadzona niezgodnie z prawem. Z prostej przyczyny. Inwestycja na tak rozległym obszarze, mówimy o terenie przekształconym powyżej dwóch hektarów, wymaga decyzji środowiskowej. Takiej decyzji środowiskowej inwestor nie uzyskał, dlatego że przedstawił na wstępnym etapie dane, które wskazywały, że taka decyzja nie będzie potrzebna. Kiedy okazało się, że ten teren przekształcony znacząco przekracza dwa hektary, Regionalna Dyrekcja Ochrony Środowiska wydała nową decyzję i sprzeciwiła się realizacji tej inwestycji. Tę decyzję zresztą Generalny Dyrektor Ochrony Środowiska utrzymał w mocy, no ale ku naszemu zaskoczeniu Wojewódzki Sąd Administracyjny w Warszawie przychylił się do odwołania inwestora. No i musielibyśmy złożyć skargę kasacyjną do N S A w tej sprawie.
No i tam ta skarga zyskała z kolei państwa uznanie, rozumiem, tak?
Skarga jeszcze nie została rozpatrzona.
Czy nie została? Nie.
To jest świeża sprawa, można powiedzieć.
Mhm. Mhm. No.
Trudno mi przewidzieć, w jakim czasie, za ile N S A zajmie się tą sprawą. Natomiast warto zaznaczyć, że my w tej skardze kasacyjnej w uzasadnieniu mówimy literalnie, między innymi tak, że ten wyrok może być zachętą dla inwestorów do niewykazywania wszystkich okoliczności sprawy.
Mhm.
Dlatego, że w tej sytuacji wygląda na to, że inwestor trochę chciał pójść na skróty, podając, to, to jest tylko jedna z okoliczności tej sprawy, podając znacznie mniejszy obszar przekształcony, nieco powyżej jeden przecinek siedem dziesiątych hektara, nie musiał uzyskać decyzji środowiskowej, w związku z czym to postępowanie w oparciu o ustawę o ochronie przyrody, artykuł sto osiemnasty, było bardzo uproszczone.
No tak, i to było przed pięciu laty i wtedy Regionalna Ochrona, Dyrekcja Ochrony Środowiska właśnie jakby powiedzmy, że wydała zgodę swoją, tak?
dwa tysiące piętnasty rok, tak.
Właśnie po, przez to, że została, można powiedzieć, wprowadzona w błąd, jak rozumiem, przez inwestora, tak? Dobrze to rozumiem?
Można powiedzieć, że została wprowadzona w błąd.
Mhm.
Można tak oczywiście powiedzieć. Dlatego Regionalny Dyrektor Ochrony Środowiska w Poznaniu uchylił swoją decyzję ostateczną z maja dwa tysiące piętnastego roku i jednocześnie sprzeciwił się realizacji tej inwestycji, znając już nowe okoliczności. Niestety Wojewódzki Sąd Administracyjny w Warszawie nie uznał tych okoliczności jako okoliczności wznowieniowych. My z tym oczywiście polemizujemy.
Rozumiem. Czy jeszcze tak dla pełnego obrazu, gdyby pan tylko był uprzejmy wyjaśnić, czego dotyczą w ogóle te wykryte przez państwa nieprawidłowości?
Przede wszystkim, tak jak powiedziałem, zakresu, jeśli chodzi o obszar przekształcony. Tutaj rozmiar jest bardzo istotną przesłanką.
Mhm.
Natomiast inwestor nie przekazał informacji między innymi o planowaniu utworzenia sztucznej wyspy, o planowanym osuszeniu stawu. Trzeba mieć świadomość, że na etapie decyzji środowiskowej, czy też oceny środowiskowej właściwe organy nie mają dostępu do projektów budowlanych. Nikt w R D O S u ani w, no, w dwa tysiące piętnastym roku powiedzmy nie, nie przypuszczał, nikomu się nie śniło, że inwestor planuje tam budowę zamku. Była mowa o obiekcie mieszkaniowym, e, o wielolokalowym.
Mhm. Mhm.
Natomiast na takim etapie bazuje się na dosyć ogólnych informacjach przekazanych przez inwestora. W naszej ocenie inwestor przekazał, no, delikatnie mówiąc, niepełne informacje. E, oznacza to tyle, że po pierwsze musiałby uzyskać, gdybyśmy znali, gdyby R D O S w Poznaniu znał wszystkie okoliczności, inwestor musiałby uzyskać decyzję środowiskową. Nie jestem w stanie odpowiedzieć, uprzedzając pana pytanie na, na pytanie, czy taką decyzję by uzyskał oczywiście.
Czy by uzyskał? Mhm. Rozumiem. Kto może wstrzymać budowę zamku w Stobnicy?
No zdaje się, że teraz prokurator zwrócił się do wojewody w tej sprawie, natomiast ja chciałbym się wypowiadać tylko w sprawach środowiskowych, bo to, bo to jest zakres naszych kompetencji.
Tak. Rozumiem. Rozumiem. To wobec tego zapytam, do kiedy, powiedzmy, ten, to państwa odwołanie, do kiedy może być rozpatrzone?
Tutaj zdaje się, że N S A nie jest zobowiązane żadnymi terminami.
Aha. Czyli, czyli możemy jeszcze długo poczekać, tak, na stanowisko N S A.
Wiele na to wskazuje, że tak właśnie może być.
Mhm. Rozumiem. Bardzo dziękuję panu za tę rozmowę, za tę informację. Piotr Otrębski, rzecznik Generalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska, był gościem tej części programu. Dziękuję panu.
Bardzo dziękuję.